A przed nami przedostatni pojedynek. Narożnik czerwony Artur Kulewicz, narożnik niebieski Paweł Krupin. Sędzia ringowy tego pojedynku pan Ariel Środa.
Ring wolny.
Ring wolny, runda pierwsza. I przedostatni pojedynek popołudniowej serii ćwierćfinałowej w kategorii do 80 kg. W narożniku czerwonym Artur Kulewicz, Warszawsko-Mazowiecki Okręgowy Związek Bokserski, a w narożniku niebieskim Paweł Krupin, Pomorski Okręgowy Związek Bokserski.
To się chłopak mistrz.
Bardzo wyrównana pierwsza runda. Obydwaj zawodnicy starają się boksować w dystansie. Długie ciosy proste. W tej chwili Paweł Krupin trochę Koniec pierwszej rundy, 3-2 prowadzi Artur Kulewicz. Myślę, że to nie wszystko, na co zdobył się Paweł Krupin i w kolejnych rundach będzie starał się doprowadzić do zwycięskiego finału.
Szybko to weszli do parku, super. Będziemy mieli spokojnie tutaj 20 pójść.
Można się psychicznie przygotować, fizycznie.
Tak, dokładnie, dokładnie, tak.
Ring wolny. Ring wolny, runda druga. Drugie starcie rozpoczęło się od zdecydowanych ataków Artura Kulewicza.
Tak, ale ja jeszcze nie i obserwowałem. Tak, ale zaliczony czas.
No, zdecydowanymi atakami rozpoczął Kulewicz drugie starcie.
Ale on ma tych młodzieżowców takich mocnych. A później zaczął
Uzyskał dwupunktową przewagę. W tej chwili 5-3 prowadzi pojedynek.
Elbląga też nic nie potrafi, ale jest lepszy, mądrzejszy. Mądrzejszy jest, no.
No myślę, że Paweł Krupin powinien bardziej zdecydowanie starać się kontrować rozpędzonego przeciwnika. Jest zawodnikiem wyższym. Ciosy proste by tu miały szansę powodzenia w kontrach. Odejście do tyłu, prawa kontra bądź zaatakowanie lewym prostym i wtedy na pewno prawy sam wejdzie, jak to popularnie mówią trenerzy na treningach.
Najlepszy twój jest. Najlepszy jest. No tak. Pełnił się. Dziękuję.
6-3 prowadzi reprezentant Warmii i Mazur Artur Kulewicz. A do ostatniego pojedynku w dniu dzisiejszym przygotują się Zając Michał, narożnik czerwony, Jędrysiak Michał, narożnik niebieski. Sędzią ringowym tego pojedynku jest Sebastian Śledziński, sędziowie punktowi. Stanowisko numer 1 Andrzej Ostaszewski, 2 Sławomir Kozłowski, 3 Wiesław Andrzejczak, 4 Barbara Sańko, 5 Andrzej Rajkowski. Sędziowie czasu Tomasz Matela i Mariusz Mikucki. Ring wolny, runda trzecia. Jak tutaj stąd celnąć tych czasowych, to jest trochę problem.
No tak.
<laughs> Będzie zmieszane.
Dobra, damy sobie radę.
Jasne, jasne.
Taki wytrawny, rozumiesz, działacz jak ty, speaker, sędzia. Jeden Pan Bóg wiesz, co jeszcze.
Tak.
No, nie.
Jurek, to trzyma przy życiu ludzi, kurde.
No tylko, nie.
Ja ci będę tłumaczył.
Ja bym powiedział, jak ja miałbym jutro prawo siedzieć, to bym jeszcze
Ja wiem, ile mi jeszcze zostało, dlatego ja mówię, żyję jak wtedy.
Tak jest.
Decydujące starcie w pojedynku Kulewicz-Krupin po dwóch rundach i części trzeciej 7-3 prowadzi reprezentant Warmii i Mazur.
To wszystko mało. Pajacuje, pajacuje. Nie umie, no jeszcze tylko od niego wymagać. Chłopaczek jest
No zrezygnowany już trochę jest Paweł Krupin. Po prostu oddał całkowicie pole Kulewiczowi i tutaj bezkarnie trafia reprezentant Warmii i Mazur.
Gwizdek nie wiem, czy gwizdek.
No w boksie naprawdę trzeba być, jak to się mówi popularnie, mężczyzną i szukać szansy do samego końca zwycięstwa.
Moim zdaniem po prostu 9-5. To jest czerwony.
Oni po półtorej minuty to robią, czy co?
9-5. Nie, nie, 9-5.
Zakończył się przedostatni pojedynek w dniu dzisiejszym. Tak jak mówiłem, zapraszam na jutrzejsze pojedynki kobiet.
Profesor jestem. Profesor.
A dzisiaj przed nami jeszcze jeden pojedynek w kategorii 80 kg. Michał Zając, Michał Jędrysiak. A w tym pojedynku 9-5 zwycięża Artur Kulewicz, Warmia i Mazury.
52, ostatnia walka. To Ślepiński Sebastian. Sebastian.
Panie Sławku, uważaj pan, bo tu jest bardzo